Witajcie. Na początku chciałbym podziękować za pozytywne komentarze pod disem na Roma. Ale do rzeczy. Kiedyś powiedziałem, że w pierwszym filmiku powiedziałem, że nie będę wypowiadał się na temat Soboty, czy jest konfidentem, czy nie jest, bo nie wiem tego, nie znam chłopa. Ale chciałbym się wypowiedzieć na temat materiału, który wleciał dzisiaj do neta z jego wystąpieniem i jego kolegów. Moim zdaniem zachował się jak mistrz. Zrobił Żuromowi szach i mat, rozjechał go jak motorkurę. Przeczekał cały hejt na siebie. Chłopaki wystąpili, wszyscy się pokazali. Każdy powiedział, co ma do powiedzenia. No i ten też jest potwierdzenie, co czeka, to co kiedyś mówiłem w, w jednym z filmików, co czeka Żuromskiego w pierdlu. Tam gościu potwierdził, ja nie wiem, kto to jest, ale okej. Jest szach i mat. A teraz co do pana Żabki, który tak skakał po plecach wszystkich i próbował się wybić. No nie wyszło, panie Żabka. Jak nie wyszły ci pompki, które kurwa zrobiłeś niby po melanżu, a dzień wcześniej pisałeś na swoim Facebooku, leżysz, odpoczywasz z dziewczyną, oglądasz Netflixa. Kurwa, ty jesteś tak wiarygodny, że ja pierdolę. Ty, ty co chwilę kłamiesz, kurwa. Ty sam zapominasz chyba już, ty tak się pogubiłeś w tych kłamstwach, że zapominasz, co robiłeś. Ja się dziwię, że ty nie poprosiłeś mamy, żeby kurwa zrobiła za ciebie te pompki, żebyś ich nie spierdolił. Tak jak szesnastkę poprosiłeś mamę. Albo mama mówi, dobra chłopie, zrobię to za ciebie, bo kurwa to zjebiesz jak zwykle. Jak zjebałeś całe swoje życie, jak zjebałeś kanał Pomówień T V, jak zjebałeś wszystko, kurwa. Jesteś po prostu jednym wielkim zjebem. Brzuch masz kurwa jak ja pierdolę i robisz z siebie atletę. Ja też teraz nagrywam po osiemset pompkach, ale nie pokażę, bo klisza mi pękła w aparacie. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, cześć.